Zastanowimy się nad nauką o grzechu pierworodnym. Przeanalizujemy podstawy tej nauki, czyli fragment z listu do Rzymian, piątego rozdziału od dwunastu do dwudziestu. Nauka o grzechu pierworodnym zakłada, że każdy człowiek, gdy się rodzi, już jest winny. Tak z automatu masz grzech, za sam fakt urodzenia. Gdy teraz umrzesz, to od razu jesteś potępiony i czekają cię męczarnie, wieczne męczarnie w piekle lub w czyśćcu. Między innymi stąd się wzięła nauka o otchłani niemowląt lub fakt niechowania nieochrzczonych dzieci w tym samym miejscu, co inni ludzie. Przeciwny temu pogląd to pogląd mówiący, że człowiek się rodzi ze skłonnością do grzechu, a jedynie, a nie z samym grzechem odziedziczonym. To jest również ta skłonność odziedziczona po Adamie, ale jednak dopiero sam fakt zgrzeszenia czyni człowieka winnym czy potępionym przed Bogiem. Od razu postawię sprawę jasno. Ja jestem zwolennikiem tego drugiego poglądu. I dzisiaj przeanalizujemy sobie fragment, na który, który, na który powołują się ci zwolennicy nauki o, o grzechu pierworodnym i zobaczymy, na ile sensowne są ich argumenty.
Dlatego, tak jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak też na wszystkich ludzi przyszła śmierć, ponieważ wszyscy zgrzeszyli.
Według niektórych słowo grzech oznacza grzech Adama, tak w domyśle. W związku z tym przed chwilą przytoczony fragment ci ludzie tłumaczą, mówiąc: w upadku Adama wszyscy zgrzeszyliśmy. Problem polega na tym, że tego tam nie ma. Taki pogląd wywodzi się od Augustyna z Hippony, który to uważał, że słowo ponieważ w tym wersecie powinno być tłumaczone jako w którym i odnosić się do Adama, o którym jest mowa na początku tego wersetu. Jest to bardzo błędne tłumaczenie. Słowo ponieważ jest bardzo daleko w tym zdaniu od słów przez jednego człowieka. Więc dziwne by było, gdyby odnosiło się do tych słów z początku zdania. Zobacz, jak to zdanie by wyglądało, gdyby, gdyby oni mieli rację, ci, którzy tak mówią. Dlatego tak jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak też na wszystkich ludzi przyszła śmierć, w którym wszyscy zgrzeszyli. Gdyby słowo ponieważ miało być słowem w którym, to by to było bardzo dziwne zdanie i trzeba by wielu domysłów, aby dojść do tego, że odnosi się ono do tego jednego człowieka z początku zdania, czyli do Adama. Inna sprawa jest taka, że to słowo jest tłumaczeniem greckiego zwrotu f ho, czyli skróconej wersji wyrażenia epi to uto hoti, które oznacza z tego powodu, że lub po prostu ponieważ, czy bo.
Dodatkowo wyrażenie w Adamie nie występuje w całym ustępie, który dzisiaj analizujemy, który jest podstawą tej doktryny. Niektórzy mówią, że jest ono domyślne. To znaczy, gdy jest mowa wszyscy zgrzeszyli, to domyślnie chodzi o to, że wszyscy zgrzeszyli w Adamie. Uważają tak poprzez analogię do pierwszego Koryntian piętnaście dwadzieścia dwa.
Jak bowiem w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy zostaną ożywieni.
Tylko że ten fragment jest z zupełnie innego listu. A w liście do Rzymian w rozdziale piątym, który dzisiaj analizujemy, to jedynie domysły, że tam powinno w ten sposób się patrzeć na ten fragment. A domyślna obecność tego wyrażenia to za mało, aby ustanowić taką istotną doktrynę, ponieważ, y, która tak mocno wpływa na relacje oraz postrzeganie tego, kim jest Bóg. Dodatkowo Paweł, gdy mówi o grzechu Adama, używa liczby pojedynczej. Zobacz.
Lecz z przestępstwem nie jest tak jak z darem łaski. Jeśli bowiem przez przestępstwo jednego wielu umarło, tym obficiej spłynęła na wielu łaska Boga i dar przez łaskę jednego człowieka, Jezusa Chrystusa. Jeśli bowiem z powodu przestępstwa jednego śmierć zaczęła królować przez jednego, tym bardziej ci, którzy przyjmują obfitość tej łaski i dar sprawiedliwości, będą królować w życiu przez jednego, Jezusa Chrystusa.
Czyli mówi w liczbie pojedynczej o jego przestępstwie. Jednak, gdy mówi o grzechach ludzkości, na przykład w wersecie siedemnastym, używa liczby mnogiej.
A z darem nie jest tak, jak z tym, co przyszło przez jednego, który zgrzeszył. Wyrok bowiem jest z powodu jednego przestępstwa ku potępieniu, ale dar łaski z powodu wielu przestępstw ku usprawiedliwieniu.
W związku z tym nie jest możliwe, że Paweł mówi o grzechu pierworodnym wszystkich ludzi, bo mówiłby nim dalej w liczbie pojedynczej, a jednak mówi w liczbie mnogiej. Mówiłby z nim jako jakby jednym grzechu, który został odziedziczony przez wszystkim, wszystkich. Paweł tutaj zwyczajnie mówi o grzechach każdego z osobna.
Tak więc, jak przez przestępstwo jednego na wszystkich ludzi spadł wyrok ku potępieniu, tak też przez sprawiedliwość jednego na wszystkich ludzi spłynął dar ku usprawiedliwieniu dającemu życie.
To poprzez Adama grzech wszedł na świat. To jest jego wina, a nie nasza. Jednak przez upadki ludzi grzech się rozprzestrzenił w świecie. Dlatego oczywiście jest więź między grzechem Adama, Adama a naszymi grzechami. Ale jaka to więź? Więź wynikająca z dziedziczenia, wynikająca z faktu, że tylko Adam z Ewą zostali stworzeni na obraz i podobieństwo Boże. Ale o dziecku Adama już tak nie czytamy.
Adam żył sto trzydzieści lat i spłodził syna na swoje podobieństwo, na swój obraz i nadał mu imię Set.
Adam spłodził syna na swoje podobieństwo, nie Boże. Nasi rodzice spłodzili nas również na swoje podobieństwo. Dziedziczymy po nich każdą wadę charakteru, każdą skłonność do zła. Jednak nie będziemy nigdy sądzeni na, za grzechy naszych rodziców.
Dusza, która grzeszy, umrze. Syn nie poniesie kary za nieprawość ojca, ani ojciec nie poniesie kary za nieprawość syna. Sprawiedliwość sprawiedliwego pozostanie na nim, a niegodziwość niegodziwego pozostanie na nim.
Każda dusza, która grzeszy, ta umrze za swój własny grzech. Nie jesteś winien tego, że twój ojciec czy matka zrobili coś złego. Jednak ich czyn zrobił wyłom w ich charakterze i ten wyłom, wyłom ty odziedziczyłeś. I musisz się z nim zmagać. Ta myśl jest przedstawiona w kolejnych wersetach fragmentu, który dzisiaj analizujemy. Zobacz.
Jak bowiem przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wielu stało się grzesznikami, tak przez posłuszeństwo jednego wielu stało się sprawiedliwymi.
Jeśli by ktoś uważał, że stanie się grzesznikami w tym wersecie, yy, odnosi się do grzechu pierworodnego, to już werset dalej Paweł rozwiewa taki pogląd. Zobacz.
A zakon wkroczył, aby się upadki pomnożyły. Gdzie zaś grzech się rozmnożył, tam łaska bardziej obfitowała.
Czyli nie jest mowa o jednym grzechu, a o jego pomnożeniu i o wielu upadkach, wielu grzechach, wielu przestępstwach. W związku z tym przez nieposłuszeństwo jednego wielu stało się grzesznikami, ponieważ ich upadki się pomnożyły. Więc ten fragment nie może się odnosić do grzechu Adama i rzekomej winy, jaką my dziedziczymy, a odnosi się do tego, że grzech Adama, przez grzech Adama my mamy skłonność do upadków i powoduje on wiele upadków, jak to ten werset mówił. Takie spojrzenie na ten fragment pisma oczyszcza Pana Boga z zarzutu bycia niesprawiedliwym. Utwierdza nas w przekonaniu, że Królestwo Niebios jest zbudowane na prawie. Jednak cały czas stawia nas w beznadziejnej sytuacji, jako osoby, które mają olbrzymią skłonność do grzechu. Jak, jak, jako osoby, dla których grzech jest częścią ich natury. Na szczęście jest tego rozwiązanie. I tym rozwiązaniem jest łaska Boża.
Nie daj Boże, my, którzy umarliśmy dla grzechu, jakże możemy jeszcze w nim żyć?
Jak umarliśmy? Umarliśmy w Chrystusie. Razem z Nim zostaliśmy ukrzyżowani. Bóg chce, abyśmy byli z Nim w tak ścisłej łączności, ponieważ to On nasze grzechy zaniósł na krzyż. I skoro jesteśmy z Nim jedno, to my z Nim na tym krzyżu zawiśliśmy. Bóg chce, abyś tak patrzył na krzyż, bo choć nie, to nie twoja zasługa, to jednak Jezus zawisł tam za ciebie.
Dlatego teraz, skoro umarliśmy razem z Nim dla grzechu, to teraz nie musimy już grzeszyć. Jesteśmy od tego wolni.
Czyż nie wiecie, że my wszyscy, którzy zostaliśmy ochrzczeni w Jezusie Chrystusie, w Jego śmierci zostaliśmy ochrzczeni? Zostaliśmy więc pogrzebani z Nim przez chrzest w śmierci, aby jak Chrystus został wskrzeszony z martwych przez chwałę Ojca, tak żebyśmy i my postępowali w nowości życia.
Chrzest jest tego symbolem. To przez chrzest, przez zanurzenie, my zostajemy złączeni z Jezusem w Jego śmierci, jakby pogrzebani w wodnym grobie, tak abyśmy mogli być również złączeni w Jego zmartwychwstaniu. Dzięki Jego ofierze zostaliśmy uwolnieni z sideł szatana i teraz możemy służyć w nowości sumienia Bogu.
Tak i wy, moi bracia, zostaliście uśmierceni dla prawa przez ciało Chrystusa, abyście należeli do innego, to znaczy tego, który został wskrzeszony z martwych, abyśmy przynosili Bogu owoc.
Jest to rola Ducha Świętego. To dzięki Niemu możemy tego wszystkiego dokonać. Dzięki Niemu możemy oczyścić się od naszych grzechów przeszłości oraz dostać siłę, aby żyć świętym życiem już teraz.
Gdyż prawo ducha życia, które jest w Chrystusie Jezusie, uwolniło mnie od prawa grzechu i śmierci.
Jesteś wolny, jeśli oddałeś Mu swoje grzechy i odwróciłeś się od nich. On ciebie przyjął, więc teraz możesz żyć jako osoba święta. Nie zmarnuj te, te, tylko tego i nie brudź się więcej nieczystościami tego świata. Subskrybuj, daj łapkę w górę. Na dzisiaj to tyle. Śledź nas na Library, BitChute, Telegramie i Facebooku. Cześć!